Zgodnie z zapisami ustawy do 15 listopada samorządy mają obowiązek przedstawić Radzie Miejskiej projekt budżetu na przyszły rok. Tradycyjnie władze Radomia założenia przyszłorocznego budżetu przedstawiły na konferencji prasowej. Prezydent Radosław Witkowski określił ten projekt mianem budżetu wielkich zmian.
Pierwsza wielka, wielka zmiana dotyka dochody. Proszę zauważyć, dochody planujemy w wartości powyżej 2 miliardów złotych. Wzrost o 524 miliony złotych. Kwestia wydatków. Tu również, proszę Państwa, rekord. Wydatki ogółem przekraczają 2 miliardy 200 milionów złotych. Tu już nie mówimy o 2 miliardach, poruszamy się już w wielkich wartościach. I stąd określenie, że budżet 2025 roku jest budżetem wielkich zmian.
Jeśli chodzi o strukturę wydatków bieżących, najwięcej pieniędzy, blisko 860 milionów złotych, pochłonie oświata, wychowanie i opieka wychowawcza. To blisko 48% całego budżetu. Kolejne punkty to transport i łączność 158 milionów złotych, opieka społeczna 154 miliony złotych, wspieranie rodziny 139 milionów złotych oraz gospodarka komunalna i mieszkaniowa 130 milionów złotych. W kwestii dochodów najwięcej pieniędzy pochodzi z udziału w podatku dochodowym PIT i CIT, to łącznie ponad 878 milionów złotych. Jak poinformował prezydent Witkowski, dzięki zmianom wprowadzonym przez polski rząd w zakresie finansowania samorządów, które dotykają udziału samorządów w podatku dochodowym, miasto ma w tym roku w budżecie o 179 milionów złotych więcej niż w ubiegłym roku. Dodatkowo w kasie miasta jest więcej pieniędzy, bowiem miasto podniosło stawki podatku od nieruchomości oraz opłaty za odbiór odpadów komunalnych. Są też nowe możliwości wykorzystania funduszy unijnych. Nadwyżka operacyjna to kwota ponad 65 milionów złotych. Deficyt, czyli dziura budżetowa, wynosi blisko 134 miliony złotych. W jaki sposób miasto planuje go pokryć?
Reagujemy adekwatnie do tego, co rynek oferuje nam najtaniej. I czasami zakładamy, że to będą obligacje, ale potem okazuje się, że jakiś inny instrument finansowy jest po prostu tańszy, więc dziś nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, jak to będzie wyglądało, będziemy reagować. Mogę tylko tyle powiedzieć, że na pewno będziemy szukać pieniędzy tam, gdzie one będą po prostu najtańsze, a w tej chwili najtańsze są w Europejskim Banku Inwestycyjnym. Natomiast mamy świadomość, że całego deficytu nie pokryjemy z emisji obligacji w Europejskim Banku Inwestycyjnym.
To zadłużenie jest i też na koniec 2025 roku przewidujemy, że wzrośnie do kwoty 1 miliarda 250 milionów złotych. Natomiast jest to kwota, biorąc pod uwagę wzrost naszych dochodów, to jest 60% ogółem naszych dochodów w udziale. Stąd patrząc jakby stosunkiem zadłużenia do naszych możliwości pozyskiwania dochodów w ciągu roku, no to cały czas pozostajemy w tej bezpiecznej granicy około 60% naszych dochodów. Stąd też uważam, że to jest bezpieczna jak na razie granica.
Rekordowy w przyszłym roku ma być budżet na inwestycje. To kwota ponad 415 milionów złotych. Największe inwestycje to przede wszystkim kontynuacja już rozpoczętych zadań. Mowa m.in. o przebudowie ulicy Wolanowskiej, przebudowie wiaduktu w ulicy Żeromskiego nad torami PKP, budowie trybun na stadionie przy ulicy Struga, rozbudowie szpitalnego oddziału ratunkowego w szpitalu na Tochtermana czy trzeci etap budowy trasy NS. Realizowany będzie też program Miasto Przyjaznych Zmian. To jednak nie koniec inwestycji związanych z infrastrukturą.
Tworzy się nowa strefa inwestycyjna w okolicy ulicy Energetyków i na układ komunikacyjny na tej strefie powstanie tam park multimodalny, planujemy przeznaczyć 5 milionów złotych. Przebudowa ulicy Idalińskiej, również budżet zaplanowany to jest 5 milionów. Budowa i przebudowa ulic w ramach tak zwanych czynówek. Również inwestycja wyczekiwana przez mieszkańców, odwodnienie ulicy Bieszczadzkiej i Sołtykowskiej, 650 tysięcy. To jest kwota przeznaczona zarówno na dokumentację, jak i realizację. Również inwestycja realizowana w partnerstwie z wodociągami.
Wiele będzie się działo również w temacie oświaty. Przy PSP nr 14 powstanie boisko typu Orlik, a pozostałe boiska z tego programu przejdą renowację. W czwartym liceum ogólnokształcącym renowację przejdzie skrzydło sportowe. To jednak nie wszystko.
Kończymy budowę, rozbudowę w zasadzie zespołu szkół specjalnych i placówek oświatowych przy Lipskiej. Termomodernizacja budynków oświatowych PSP 13 i PSP 29. Uzyskane dofinansowanie ze środków unijnych blisko 1,5 miliona złotych. Modernizacja sali gimnastycznej przy liceum imienia Konopnickiej.
Inwestycją, na którą wielu radomian czekało od lat, jest rozbudowa ulicy Bernardyńskiej wraz z budową parkingu przy Radomskim Szpitalu Specjalistycznym. Miasto planuje też szereg działań w radomskiej lecznicy.
To przebudowa oddziału chirurgii ogólnej, to przebudowa oddziału chirurgii szczękowej, oczywiście wraz z wyposażeniem, także przebudowa oddziału neurologicznego z pododdziałem udarowym. To także przebudowa pomieszczeń po poradni okulistycznej na potrzeby poradni gastroenterologicznej oraz poradni urologicznej. To także, Szanowni Państwo, przystosowanie pomieszczeń w pracowni hemodynamiki do montażu angiografu dwupłaszczyznowego, na który otrzymaliśmy ostatnio w ramach konkursu 4,5 miliona złotych z Ministerstwa Zdrowia.
Planowana jest także budowa Centrum Opieki Długoterminowej, utworzenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego oraz Miejskiego Urzędu Pracy. Dodatkowo miasto chce rozpocząć działania związane z budową mieszkań komunalnych przy ulicy Warsztatowej.
Chcemy wybudować, oddać do użytku około 100 kolejnych lokali mieszkalnych. Pamiętamy o tym, że w roku 2025 budynek mieszkalny przy u zbiegu ulic Łokietka i Piastowskiej zostanie oddany do użytku.
W zakresie kultury miasto przeznaczy 2 miliony złotych na przebudowę sali koncertowej Radomskiej Orkiestry Kameralnej. Miasto inwestuje również w zadania związane ze środowiskiem i zielenią miejską. Najwięcej, bo 7 milionów złotych ma zostać przeznaczone na przebudowę skweru w obrębie ulic Keles-Krauza, Struga, Fosza i Placu Jagiellońskiego.
Ten bardzo ważny z perspektywy wizerunku miasta teren będzie przez nas przebudowywany. W ocenie jest już projekt, który złożyliśmy do programu Feniks w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska.
Przebudowę i rewitalizację ma też przejść plac księdza Zdzisława Domagały, a także park imienia Józefa Ruzika. Zagospodarowany ma zostać teren Parku Kulturowego Stary Radom. Wsparcie mają otrzymać radomscy działkowcy, a także mieszkańcy kamienic.
Do tej pory jest bardzo wiele bardzo dobrych programów rządowych, jeżeli chodzi o wymianę pieców, natomiast żaden z nich niestety nie jest skierowany do kamieniczników i tutaj chcieliśmy się nad tym problemem pochylić, tak żeby w centrum naszego miasta można było oddychać pełną piersią.
Projekt budżetu trafi teraz do Rady Miejskiej, a radni pochylą się nad nim prawdopodobnie w grudniu.